Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj możemy poczuć się niczym pan Twardowski, bo zabieram was na Księżyc za pomocą łazika księżycowego. sto trzydzieści złotych katalogowo, dwieście siedemdziesiąt pięć elementów, no i bardzo fajny początek tej podserii z LEGO City, która dzieje się na Księżycu, czy właściwie w tematach takich okołokosmicznych, bo tutaj nie tylko na Księżycu te zestawy będą siedziały. No i jeśli chodzi o sam łazik, on już na pudełku wygląda bardzo dobrze, to jest naprawdę solidna konstrukcja, mamy tutaj dużo też ciekawych elementów, plus jest jeszcze dwójka astronautów, więc wydaje mi się, że o, jeszcze możemy sobie podłączyć łazik do tej bazy kosmicznej. Tutaj mamy takie przeguby, żeby przejść do łazika i w ogóle naprawdę powinno się dziać całkiem sporo. Chciałbym Wam pokazać wszystkie te zestawy i pewnie tak będzie. Zwróćcie też uwagę na kółka, które tutaj są. One obracają się niczym krzesełka biurowe wokół własnej osi. Mam nadzieję, że to wszystko będzie dobrze działać. A teraz chyba możemy przenieść się na stół, zajrzeć do pudła, a potem napawać się kosmicznym łazikiem, czy właściwie księżycowym. Ale księżyc jest w kosmosie. W sumie my też, więc jesteśmy kosmitami. Przede wszystkim bardzo ładnie wygląda to pudełko, bo całe otoczenie, te kratery na Księżycu wyglądają świetnie i tam jeszcze gdzieś hen hen w oddali Ziemia. Sam łazik naprawdę może się podobać. Zwróćcie uwagę, że mamy tutaj aż dwanaście kół, więc jest ich naprawdę całkiem sporo. Tutaj jeszcze jakieś kamienie księżycowe. Też jestem ciekawy, jak ten kolor będzie wyglądał na żywo, czy on będzie taki jakby lekko brokatowy, no ale to zaraz oczywiście się przekonamy. Tak jak mówiłem wcześniej, mamy tutaj połączenie z tym większym zestawem. Też możecie zobaczyć, jak to wszystko wygląda w środku, jak obracają się te koła. No i mamy informację, że to jest łazik inspirowany konceptami tego łazika Artemis, więc teraz już możemy sobie zajrzeć do środka i wyciągnąć to, co się tam znalazło. Worki z tego co widzę są trzy. Mamy też metalizowane takie naklejki, złote zarówno jak i srebrne. Mm. A, bo w ogóle ten kamień, ja myślę, że to jest ten standardowy taki kamień, a on ma jakby troszeczkę zmienioną strukturę i to jest totalna petarda. Zwróćcie uwagę, że mamy tutaj takie ciemno-niebieskie, transparentne przejścia. Tutaj również ta, ta skała jest taka bardzo nierównomierna. No i tutaj jeśli chodzi o te kryształy, no to są elementy, które mieliśmy w Chimie, ale wow, naprawdę wygląda to niesamowicie dobrze. Idę w takim razie składać i zaraz będziemy eksplorować powierzchnię Księżyca.
Witajcie w takim razie na powierzchni Księżyca. Troszeczkę sam sobie nawkręcałem, że te kamienie, które tutaj mamy, będą takie lekko srebrne. Nie, nie są. To jest po prostu light bluish grey, ale na opakowaniu wyglądały na takie lekko połyskujące. Połyskująca za to jest ta duża skała, którą możemy tam zobaczyć i od niej zaczniemy oględziny. Tutaj zdecydowanie działa efekt wow. Po pierwsze, mamy taki logotyp nawiązujący do LEGO Space, który pojawia się na tej fladze. Po drugie, mamy tutaj taki niewielki krater, na którym, czy też właściwie w którym umieszczona jest ta kosmiczna skała. I zwróćcie uwagę na to, jak ładnie to wygląda. Tutaj rzeczywiście jest taki efekt lekkiego połyskiwania, który jest zmieszany z transparentnymi elementami i tutaj z tej skały wychodzą właśnie takie transparentne, mocno niebieskie kawałki plastiku. Ja sobie otwieram kamień, tylko tak, o, teraz mi się udało. I zobaczcie, jak to wygląda w środku. E, może ktoś ze starszych widzów pamięta tajemnicę Sagali. Ewidentnie można stwierdzić, że właśnie Sagala mogła się wziąć z tego kamienia. Mamy tutaj bardzo ładne wypełnienie w jednej i w drugiej części zresztą. Naprawdę wygląda to obłędnie. No i zostałem właśnie wielkim fanem tych skał. E, jestem w nich po prostu zakochany, a teraz możemy przejść do łazika. A tak wygląda łazik. Po pierwsze zobaczcie, jak fajnie pracują te wszystkie jego koła. Co prawda w tym miejscu, jak na przykład teraz możecie zobaczyć, one potrafią czasem gdzieś tam ze sobą nie współpracować jak należy. O, tutaj też to widać, ale w momencie jak tutaj już się obracają, to jest to ok. One po prostu czasem gdzieś tam lubią się tak zblokować. W większości przypadków ta zabawa jest naprawdę przednia. No i co do samego wyglądu łazika, to myślę, że absolutnie nie ma się do czego przyczepić. Mamy tutaj takie dwa ramiona. Jedno z nich to wiertło, drugie to wykrywacz pewnie tych elementów, które gdzieś są ważne do zdobycia, czyli pewnie coś metalicznego, tak zakładam, no bo wygląda to jak wykrywacz metali. <laughs> Trochę to wygląda też zabawnie, bo te ramiona z takim wykrywaczem, który jest wpięty jak w rączkę, to troszeczkę jest takie przerysowane, ale okej, ma to jakiś swój urok. Mamy tutaj też z tyłu taki element, który możemy sobie odpiąć w ten sposób. To jest taka platforma do transportowania czegoś. Na przykład można sobie wziąć ten kamień i go właśnie gdzieś tam przewozić. Tutaj ewentualnie jeszcze powpinać jakieś sprzęty, po tym jak coś zostało tam wycięte i tak dalej. Mamy tam łopatę, mamy też piłę, która jest wpięta w akcesoria tych kosmonautów. No i tutaj, czy właściwie astronautów, potem będziecie mnie poprawiać, możemy sobie też zdjąć ten element, który znajduje się na dachu i zobaczyć, jak to wszystko wygląda w środku. A tutaj jest naprawdę dużo aparatury, bo zobaczcie, że z jednej i z drugiej strony cała masa guzików. Tutaj możemy posadzić operatora tych ramion i to jest ten gość w czapce. A tutaj mamy dwa komputery.
Fajnie, aczkolwiek Lego już miało w swojej ofercie tyle takich komputerów na tych slopach, że można było dać dwa różne, ale i tak jest spoko. Tutaj jeszcze możemy sobie powsadzać już naszych ludzi gotowych na misję, no i wtedy otwieramy sobie te drzwi. Tak jeszcze to wygląda, kiedy jest zamontowane. Mamy tutaj też takie opcje do dźwignięcia, są to włazy. No i tutaj też mamy takiego tile'a z nadrukiem znowu nawiązującym do Lego Space, więc bardzo fajny akcent. Fajnie też te włazy wyglądają, one są dobrze spasowane. No i tutaj mamy też takie duże złote naklejki, ale one naprawdę są świetne. Co prawda mamy tutaj jakieś delikatne prześwity, ale czy one komuś będą przeszkadzać? Absolutnie nie, bo naprawdę łazik jest ładnie zbudowany, wszystko ze sobą współgra, wszystko jest dobrze spasowane. No i mamy jeszcze tę skałę, którą pokazywałem Wam wcześniej. To naprawdę udany zestaw. A czy figurki też są udane? No pewnie, że tak. Oprócz może tego gościa, to jest taki zwyklak, ale ma fajną kurtkę, bo na kurtce też znajdziemy taki właśnie Lego Space'owy logotyp. No dobra, oprócz tego zwyklaka mamy dwójkę osób, które podbija kosmos. No i tutaj przede wszystkim mamy bardzo ciekawą fryzurkę, taka w klimatach Jasona Derulo, on ostatnio bardzo popularny jest w naszym kraju. Oczywiście możemy też założyć mu hełm i wtedy wygląda w ten sposób. Bardzo ładnie też wyglądają te nadruki na torsiku, na nóżkach. Mamy tutaj też kolejnego slope'a z dużym logo Lego Space, a jeśli chcecie zobaczyć, jak skafander prezentuje się po odpięciu główki, to też Wam pokażę, tylko że one są bardzo, bardzo mocno przytwierdzone. O, tak to wygląda. Naprawdę schludne, ładne nadruki, ale głowa niech wraca na swoje miejsce. No i fryzurka też, bo bardzo mi się podoba. Gdyby taka pojawiła się w brązie i z jakimiś takimi bardziej ogarniętymi loczkami, to sam bym mógł stosować taką do robienia swojej minifigurki. No i tutaj jeszcze mamy panią, która z kolei na wyposażeniu dostała piłę oraz łopatę. No i znowu tego slope'a, naprawdę dobrze wyglądającego, bardzo dobre minifigi. Nie miałem jeszcze okazji do poobcowania z innymi zestawami z tej kosmicznej serii z Lego City, ale łazik naprawdę jest godny polecenia. Nie wiem, czy to jest najlepszy zestaw z tej podserii, bo tak jak mówiłem wcześniej, innych jeszcze nie miałem w rękach, ale naprawdę jest świetny. Tutaj możecie sobie też porównać, czym on był inspirowany. Niekoniecznie musi przypominać ten swój pierwowzór, ale skoro był inspirowany, to niekoniecznie musi wyglądać punkt w punkt jak tamten. W każdym razie konstrukcja jest naprawdę świetna, jest to bawialne, a przede wszystkim ta skała wygląda niesamowicie dobrze. No i dwójka astronautów też dostała fajne wyposażenie, ładnie prezentują się nadruki i same figurki są po prostu estetyczne. Lego City, błagam, idź w tę stronę, bo robisz to dobrze. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!